Max Jones potrzebuje pomocy. Jemu oczywiście wydaje się, że nie, ale jeśli jej nie udzielisz, to ten uparty osioł zginie. Max to dziennikarz i mój znajomy sprzed lat. Przyprowadź go do mnie, a jakby się opierał, użyj siły. Przypominam, jest uparty. Szczegóły w załączniku.
Dostałem odłamkiem granatu ręcznego. Potem wybuchnął I T. Taka prowizoryczna winda lądowa. Szpital rekonwalescencja. A jak już nas połatali, to zaczęli kręcić te filmy dla korporacji. Pokazywali nas w telewizji. Wierzyli, że korporacje dbają o weteranów.
Program Ciało Zakrętu.
Ta, montowali nam topowe wszczepy, super opiekę, pozowały przy nas szybie z zarządu.
A potem skończyło się zainteresowanie i zniknęły kamery.
Tak. Okazało się, że mamy oddać wszczepy. Spójrz, wymienili je na tych pierwszej generacji. Oszukali nas, nie mamy nic. Pozbyli się nas jak... jak...
Spokojnie, rozumiem. Jesteś korposem? Mów albo strzelę.
Nie jestem żadnym korposem. Nazywam się V i przysłała mnie tu Regina.
Regina? Przekaż jej, że może się pierdolić.
Ktoś wydał na ciebie wyrok, ale pewnie to wiesz.
Ta.
Słuchaj, też mogę mieć to gdzieś, ale Regina chce ci pomóc.
Mnie? To ona potrzebuje pomocy. Była najlepszą dziennikarką, jaką znałem. Moją mentorką, a teraz <laughs> sprzedała się. Ale ja się nie sprzedam.
Regina była twoją mentorką?
O, nie tylko moją. To była najlepsza reporterka wojenna w Night City.
Ale w końcu została fikserką.
Ta, jak mówiłem, sprzedała się. Kiedyś było inaczej. Kiedyś słowo dziennikarza coś znaczyło. Patrzyliśmy tym wszystkim skurwysynom na ręce. A teraz? Możesz pokazać, że Holt bierze kasę od Arasaki i wszyscy mają to w dupie.
Skontaktuję cię z nomadami. Posiedzisz z nimi, korposi o tobie zapomną. Odpoczniesz sobie.
Od czego? Od odpowiedzialności? Sorry, ale to nie mój styl.
Po co więc ten materiał o weteranach? Po co się narażasz?
Po to, żeby ludzie zaczęli zadawać pytania. Zastanawiać się tak jak ty teraz. Może na tym ziarenku niepokoju wyrośnie w końcu jakaś niezgoda. Kto wie? Trzeba próbować.
Słuchaj, chodź stąd. Jak tu głupio zginiesz, to nic nie zmienisz.
Jeśli będę ciągle uciekał, to też nic nie zmienię. Poradzę sobie bez waszej pomocy.
Ty to robisz na złość Reginie? Chcesz jej coś udowodnić?
Gówno tam wiesz.
Nudzisz mnie. Idziemy.
Nigdzie nie idę.
Zmuszę cię.
Powodzenia.
Max, gdzie twoja dziennikarska ciekawość? Spotkaj się z Reginą, pogadajcie. Sam się przekonasz, kim teraz jest, o co walczy.
Mhm.
Jej naprawdę zależy na tym spotkaniu. Max?
Pogadam z nią, ale to wszystko.
O nic więcej nie proszę.
Dobra. Zgram tylko kilka rzeczy.
Jasne.
Prywatny kierowca. Nie jestem przyzwyczajony do takich luksusów.
Dawaj, nie marnujmy czasu.
Na razie, Max.
Na razie.
Dzięki za pomoc. Dobrze, że udało ci się przekonać tego upartego drania. Teraz to mnie czeka trudna rozmowa z Maxem. Zamykam kontrakt.